Hej, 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 witam was bardzo serdecznie. Tym razem w grze Spin Spintires. Jest to świetna gra, symulator ciężarówki, a właściwie yy, pokazuje dokładnie silnik technologiczny, jaki jest teraz w grach. I sobie pojedziemy troszkę, tylko sobie wezmę... Co sobie wezmę? Nic sobie nie wezmę. Wezmę siodło, duże koła i co? Pogramy sobie na padzie. Jak widzicie, skrzynię biegów ręczną sobie wybrałem. O, już widzicie, że się... Yy, zobaczcie, co się robi. Świetne, nie? Zarąbista sprawa jest z tym. Oczywiście możemy sobie, jak widzicie, włączyć dyferencjał i yy, dyferencjał oraz blokadę, yy, blokadę dyferencjału oraz napęd na cztery koła. Możemy sobie widok od przodu zrobić. Oczywiście światła, nie pamiętam jak się... A, jest. Światła zapalać. Ale jest, gra jest po prostu boska. Mostek. I co? Mapka, widzicie? Tereny ukryte. Może sobie odkryjemy jeden teren. A, nie wiem, zobaczymy. Skręcimy sobie tutaj. I pokazać wam inter, interakcję z otoczeniem. Zobaczcie, co się robi. W ogóle zawieszenie pracuje, no z... jest ogólnie gierka super. No. To nie jest tak, że non stop cisnąć do przodu, tylko trzeba to, trzeba operować. Jak widzicie, nie mogę wyjechać. To wrzucamy wsteczny i pojedziemy sobie w tę stronę.
Naprawdę świetna sprawa. Zobaczymy, co to jest. Oczywiście drzewka, drzewka nam y, utrudniają całą zabawę. Zmniejszę oczywiście. Oj, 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 stop. No i fajna, fajno, fajno, fajno. I powiecie, o, jak widzicie, praktycznie jestem cały uszkodzony, ale to nic. Czekajcie, bo nie widać nic, co tu się dzieje. Ja palę się. Kurde, to sterowanie skrzynią jest troszkę kłopotliwe, ale jest o wiele lepsze niż automat. Dobrze. Oczywiście przy automacie nie mamy kilku opcji typu blokada dyferencjału i tak dalej. Spróbujemy tu coś nawrócić jakoś. Ale naprawdę gierka jest świetna do pogrania na multi, co oczywiście robimy, ponieważ jest opcja wyciągania kolegi, tylko, tylko aktualnie, znaczy sam się też mogę wyciągnąć, tylko aktualnie nie mam zbytnio możliwości tu gdzieś się zaczepić. Spróbujemy w drugą stronę. A, a zobaczmy w sumie, czy nie mamy możliwości.
Nie, niestety. Jeśli nie wyjadę sam, albo wiecie co, dobra jest. Weźmiemy sobie od nowa. Wzgórze. Okej. Tak. O, widzicie, jest dzień, fajnie. Co zrobimy sobie? No nic. Oczywiście duże koła. Yy. Nie wiem, czemu nie mam wzmocnienia kabiny. Może czemu nie mam wzmocnionej kabiny, ale nieważne. Dobra, cysternę sobie ściągniemy. Zamontujemy siodło. O, no. O. No dobra, to, to nie teraz. Dobrze. Co, co teraz? No to co? Skrzynię biegów sobie włączę ręczną, ponieważ na automatycznej nie mamy opcji blokady dyferencjału. Mamy opcję na cztery koła, ale nie mamy opcji dyferencjału. Szczerze, gra jest bardzo prosta. Polega na tym, żeby dokładniej, konkretnie, konkretne, żeby konkretnie, żeby jechać po drewno i przywieźć drewno. Oczywiście zabawa w kilka osób jest o wiele lepsza, ponieważ jeden wtedy jeden jedzie z, y, po drewno, drugi jedzie z cysterną, a trzeci na przykład z, z naprawczą. No i co wam chciałem pokazać? Czy co, wyłączymy sobie dy- dyferencjał i napęd na wszystkie osie, ponieważ chcę wam pokazać opcję wyciągarki. Zobaczcie, błotko jakieś. Już stoję. Czy wyjadę? Nie, stoję. Jak widzicie. Oczywiście bym wyjechał z tego bez problemu na napęd na, na cztery koła, ale V. Tak, zaczepiamy się o drzewo, widzicie. I teraz klikając, oczywiście wyłączymy to, klikając F, sami widzicie, że wyciągarka mnie wyciąga. Oczywiście nie zawsze da się wyciągnąć, bo za dużo albo coś, ale jest to o tyle fajne, że w razie naprawdę tarapatów i możliwości jesteśmy w stanie się wyciągnąć. Oczywiście jest opcja, że jak jedzie się w kilka osób, to yy, jak w kilka osób się jedzie, To można siebie wyciągać. Można też, yy, można siebie wyciągać, a co więcej, można się stawiać w razie wywrotki. Jest naprawdę świetna sprawa. Włączymy sobie teraz, a nie, wyjedziemy na drogę. Tak, są tu drogi, o dziwo. I włączymy sobie dwójkę. Pojedziemy sobie, pokażę wam, jak ogólnie wygląda wszystko. Dwójeczka i to by było na tyle. Jest tylko tutaj i jedynka, i dwójka. Więcej biegów nie ma, no i wsteczny oczywiście, ale ogólnie więcej biegów nie ma. Jak widzicie, trzeba uważać, bo jest naprawdę, idzie się naprawdę wpakować nieźle. Chcę dojechać do jednego celu i wam pokazać co i jak. Widzieliście? Widzicie? Ledwo wyhamowałem. Wrzucimy sobie wsteczny. Tutaj jest automatyczna skrzynia biegów. Widzicie, od razu mnie cofło jak to. Z automatycznej nie korzystam, bo ponieważ, ponieważ mówię, blokady dyferencjału nie idzie włączyć i po prostu nie wiem, czy to na automacie się dzieje, ale źle mi się po prostu jeździ z tym. Ups, nie ten przycisk. Zaraz się tu spieprzę gdzieś może. Więc ostrożnie. Tu troszkę zaszaleliśmy. Jak widzicie, uszkodzenia już dosyć poważne. W tym momencie przydałby się wóz naprawczy, żeby sobie naprawić. Tak samo paliwo, widzicie, że ucieka, się przydaje, yy, przydaje się wóz z cysterną. No i tak podjąłem decyzję, że następnym razem jak pojadę, to będę brał wóz właśnie z cysterną. Zobaczmy, co tu mamy. Rozejrzyjmy się dookoła.
Jakoś... Jak widzicie, koła się robią mokre, wszystko fajnie. W razie błota zachodzi wszystko błotem. O, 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 to wam pokażę jeszcze. Troszkę się potargamy, ale to... To jest yy, właśnie... Oj. Opcja... Oj, czyżbym się zapieprzył? Nie. Dyferencjał włączony, blokada dyferencjału. To... Kamienie to jest największe cholerstwo w grze. Jak widzicie... O! Odsłonięto ukryty teren. I oczywiście tego nie widać, tak? Ale część już jest tu odkryta. Oczywiście jak całą mapę odkryjemy, to będziemy mieli dostęp do różnych części. Tu jak widzicie jest drewno, gdzie właśnie chcę was... O, widzicie, z dwójki nie mogłem ruszyć, bo zaraz mi gaśnie auto. Chcę wam pokazać, jak wygląda cel, y, miejsce, gdzie po drewno jedziemy i jak wygląda cel. Gra jest naprawdę świetna. Troszkę się potłuczemy. Oczywiście to trzeba uważać, bo zniszczę pojazd i tyle dobrego będzie z tego. A to tylko... O, jakieś klateczki złapałem. Dobrze. Jesteśmy na trasie z powrotem. I śmigamy, bo co, co zrobimy? No, muszę powiedzieć, że yy, fajne jest jeszcze to, że yy, fizyka jazdy... Oj, chyba zjeżdżam. Nie. Fizyka jazdy jest tu świetna, bo o wiele inaczej się jeździ pustym autem, a o wiele inaczej pełnym, więc naprawdę polecam zagrać w tą gierkę. Gierka nie kosztuje nawet dużo, bo na aukcjach idzie wyhaczyć za sześćdziesiąt złotych nawet, a naprawdę świetna jest gra. A z... O, widzicie, zgasł mi silnik, bo próbowałem na dwójce ruszyć, a za wolno przełączyłem. Uruchomimy zaraz jak to. Okej. Widzicie, auto mi zjeżdża, dopóki nie puściłem hamulec, auto zjeżdżało, dopóki nie wrzuciłem od znowu tego. Znowu biegu.
Co tu mamy? Proszę, warsztat. Nie wiedziałem. No i dobrze, ale oczywiście nie wiem jeszcze, o co w tym chodzi. Ale właśnie punkty warsztatu. Nie mogę skorzystać z tego warsztatu, bo nie mam punktów warsztatu. Zaraz zobaczycie. No dalej. Nie wiem czemu nie idzie, ale widzicie, nie ma żadnej opcji. I druga rzecz. Po drodze możemy odkrywać pojazdy. Nie ma tych pojazdów oczywiście za wiele, ale jak widzicie, tu mamy... O, odblokowałem cysternę, odblokowałem Ziła. A cysterna to wygląda jak... Oj. Ta cysterna po prostu wygląda jak Kamaz. Zaraz wam to postaram się to pokazać. O. Cysterna to jest po prostu Kamaz, a to drugie jest Ził. Jednak yy, bodajże nie mają obydwa na przedni napęd, tylko na tył, więc jazda z tym no, no jest utrudniona. Zobaczmy, gdzie teraz musimy jechać. Oczywiście mapę można oddalać. Dobrze. Tam. Okej. Okay. Wyłączymy ten. Pojedziemy sobie do drewna i skończę ten odcinek, a, a cel wam pokażę innym razem. Może już jak będę po południu z kabakiem grał. Jak widzicie, zawalony w błocie. Degradacja terenu totalna. Aha.
Nie pamiętam, ale tu chyba miałem z kawakiem dosyć mocne problemy wczoraj. Chyba trzy albo cztery razy się wy... po prostu ciężarówka się przewróciła na bok, aczkolwiek yy, kwestia jest taka, że jak jedzie się z towarem i się ciężarówki wywróci na bok, gaśnie silnik i traci się towar, ale jeśli chociaż trosz musi się wywrócić całkowicie na bok. Jeśli chociaż troszkę się zatrzymie pod ukosem, to nie traci się towaru, a wtedy druga ciężarówka, wyciągarka i jest szansa, żeby się postawić. Jak widzicie, błot, kolejny, degradacja terenu. Ja praktycznie nie muszę skręcać, po prostu są takie kolejne, że samochód sam, ciężarówka sama mi skręca. Teraz troszkę podkręciłem. Widzicie, co się robi. Jedyne co, co się przyczepić, to sterowanie kamerą. No jest tragiczne, nie ma zwykłego patrzenia od środka i tak dalej. Haha, o, zobaczcie. I co teraz? I co teraz robimy? Jesteśmy blisko. A się nie wrócimy. I co teraz? Nic. Cóż. Jedziemy przez. Jak widzicie, yy, możliwości, yy, możliwości jazdy są po prostu dowolne. Praktycznie jedyne utrudnienia to jest głęboka naprawdę woda, której tu raczej nie, nie doświadczymy, i drzewa. Jakiś czas temu, o, to drzewko, co mam przed sobą, takie niskie, jakiś czas temu, nie wiem, czy, czy, czy to, ale mi się udało po prostu wyrwać wyciągarką, natomiast dużego nie, z dużym nie ma opcji takiej. O, wyjeżdżaj, wyjeżdżaj. Wyjedziemy na autostradę i zapniemy za chwilkę dwójeczkę. Tak. Dwójeczka i możemy jechać. Jak widzicie, auto już ma dosyć poważne uszkodzenia. Mam nadzieję w ogóle, że dojadę.
O, już jestem, a faktycznie już jestem pod drewnem. Dobrze. Wyjazd z drewna to jest takie cholerstwo, jest naprawdę ciężki. Może nie pustym samochodem, ale jeśli chodzi o pełen załadowany samochód, to jest jednym słowem tragedia. Widzicie, widzicie, co się robi z pustym samochodem, prawda? Nie wiem, co się dzieje, jak zniszczę samochód całkowicie. No, zawsze możemy się przekonać. Spróbujemy się stąd wytargać i zniszczyć do końca samochód. Wyłączyłem blokadę dyferencjału, ponieważ jest lepszy po prostu skręt. Jak widzicie, ślady pozostałe. Pozostałe. Oczywiście ściąga mnie totalnie. Się calutki dymie. Nawet ogień się czasem pojawia. A już, już mam problem. Muszę dyferencjał włączyć. Blokadę znaczy się. A widzicie. Bo naprawdę czasem wyjechać stąd to jest tragedia. Widzicie. Woda. Jeziorko, w które bym wjechał, to naprawdę bym miał troszkę kłopotu. I pogoda. Zobaczcie, jak wygląda mgła. Po prostu jest świetne. Że z błotka wyjechałem. O jakieś klateczki. Niestety nie uda mi się włączyć. Niestety nie uda mi się włączyć dwójeczki.
Z tego co pamiętam, to bodajże jak dłużej się stoi na jakimś bagnistym terenie, auto się zaczyna faktycznie zapadać, tak więc możliwości są naprawdę świetne. Także prawdopodobnie z racji tego, że yy, mam rozwalone już auto, moc oczywiście jest mniejsza. Jeszcze troszeczkę wyjedziemy na tą górkę. A po tej górce nie, nie jestem pewien, czy dobrze pamiętam, chyba woda jest. No więc to nawrócimy po prostu i zjedziemy sobie z, z całą mocą. Jakieś takie przywieszki mam przez tą mgiełkę chyba. No już po prostu. Yy. I dwójeczka i lecimy. Widzicie, auto na wybojach się ładnie psuje. Tu wjedziemy sobie w kamienie. Sobie skoczymy. O. Auto jest zepsute. Jak widzicie, nawet skręty, skręty opon słychać. Spróbujemy uruchomić silnik. Widzicie, nie, nie uruchamia się. No dobrze. To w tym momencie skończymy. Dalsza część może pokażę wam po południu, jak... Znaczy będę grał z Kabakiem po południu. Zobaczymy, jak to pójdzie wszystko. No i trzymajcie się. Cześć.